Witam. Dzisiaj instruktaż, jak nauczyć się robić pompki na jednej ręce w 5 prostych krokach. Może się wydawać, że pompka na jednej ręce jest to rzecz bardzo trudna. Tymczasem, jeżeli tą umiejętność rozbijemy sobie na 5 kroków, wtedy każdy krok stosunkowo łatwo możemy pokonać i dzięki temu dość szybko nauczyć się robienia pompek na jednej ręce. Tak naprawdę bardzo dużo w tych pompkach to jest technika, siła jest rzeczą oczywiście bardzo istotną, ale nie tak strasznie, jak może się wydawać. Także zaczynamy. Pierwszy krok. Pełne pompki. Kiedy już do perfekcji opanujesz technikę robienia pompek, przechodzisz do elementu drugiego, utrudnione, czyli oparcie około 40 cm na nogi i pompki na dwóch rękach z uniesionymi nogami. Jest to nieco trudniejsze. Etap trzeci. Tylko opadanie. Opadanie na jedną rękę. Czwarty etap. Próba wykonania w podparciu pompki w niepełnym ruchu. Zacznij od 1/4, potem pół, potem jak Ci się uda, to 3/4. No i wreszcie forma ostateczna. Pompka na jednej ręce. Na początek nogi szeroko, tak jak u mnie. Później możesz próbować zwężyć rozstaw stóp. Powodzenia.